Usiądźcie sobie wygodnie. Jakby kogoś zastanawiało, dlaczego nagrywamy, to nie z mojej cechy narcyzmu, tylko dlatego, że chcę się podzielić jeszcze z innymi. Przez internet, niektórych tu nie ma, bo tam, nie wiem, chorzy albo na urlopie. W ten sposób możemy się dzielić. Wszystkim wygodnie?
Everyone's comfortable.
Okej. Dzisiaj, jak powiedziałem na początku, mamy dzień poświęcony Buddzie Amitabie.
Today, as I mentioned at the beginning, we have a day dedicated to Amitabha Buddha.
Buddha Amitabha to jest Buddha symbolizujący takie wartości czy cechy jak miłość, życzliwość, współczucie.
Is a Buddha symbolizing qualities like kindness, compassion,
Coś takiego, co się czuje do przyjaciela, albo coś takiego, co się czuje, kiedy człowiek jest zachwycony pięknem.
something that you might feel towards a friend, or when you face beauty and you're stunned.
Zgubi się w lesie, nagle się zatrzyma na chwilę i, i zachwyci.
Maybe when you're lost in the forest, you stop and you are amazed with what you see.
Dla mnie trochę niewygodne mówić o tym Buddzie, bo to jest Budda, który w mitologii buddyjskiej opiekuje się takim kręgiem głodnych duchów.
For me, it's a bit uncomfortable to speak about this Buddha because in Buddhist mythology, he's taking care of a so-called circle of uh, upper spirits.
On pomaga przetransformować takie dwie wartości.
He helps to transform two qualities, Pema and Metta.
W buddyzmie mówi się o pema i o metta. Metta to jest taka miłość,
Metta is described as a love that doesn't want anything in return.
która niczego nie chce. To jest taka miłość bezinteresowna. Taka miłość, jaką się czuje do przyjaciela, któremu życzy się dobrze, a właściwie nic się od niego nie chce w zamian.
A love that you might feel towards a friend that you wish well, you don't want anything in return.
Czy właśnie wtedy, kiedy zachwycamy się pięknem.
Or when you are amazed with beauty.
Natomiast pema to jest miłość interesowna. Pema to jest miłość,
While Pema is a love that has some interest,
w której my, my coś chcemy dostać od ludzi.
that we want to get something from people.
Jak się przyjrzymy dobrze swoim relacjom, to nie trudno zauważyć, że często chcemy coś dostać od ludzi, że wchodzimy w związki,
When we look close into your relationship, it's not difficult to notice that we want to get something. We enter relations, any professional relations, to get something, to survive.
w różne relacje zawodowe i tak dalej, po to, żeby coś dostać, żeby przetrwać. Ten Buddha symbolizuje transformację pożądania w życzliwość.
And this Buddha symbolizes transformation of craving into kindness.
Legenda związana z tym Buddą jest bardzo piękna, opowiem ją, bo do niej nawiążę potem.
The legend associated with this Buddha is a beautiful one.
Mianowicie w mitologii buddyjskiej jest taka historia, że ileś tam eonów wstecz, w ogóle nie w naszym wszechświecie, żył Bodhisattva Dharmakara.
There's a story that eons before, in our universe, there lived a Bodhisattva Dharmakara.
Bodhisattva to jest taki człowiek, dla tych, którzy nie znają tego terminu, który poświęca swoje życie osiągnięciu oświecenia dla dobra wszystkich istot.
Bodhisattva is a man who dedicates his life gaining enlightenment for all beings.
Czyli praktykuje po to, żeby pomóc nam wszystkim osiągnąć oświecenie, czyli taki stan wolności od cierpienia.
So practices to help us all to gain enlightenment, as freedom from suffering.
I ten Bodhisattva Lokeshvara złożył przysięgę, przepraszam, Bodhisattva Dharmakara złożył przysięgę przed Buddą Lokeshvarą, że osiągnie oświecenie pod warunkiem, że uda mu się stworzyć czystą krainę, czyli taką, taki, taką przestrzeń, miejsce, nie wiem nawet jak to wyjaśnić, może to się samo później stanie jasne w trakcie wykładu, w której każdy, kto, kto się w niej odrodzi, czy będzie w niej przebywał,
And the Bodhisattva Dharmakara made a vow before Buddha Lokeshvara that he will gain enlightenment if he manages to build a pure land, a space in which anyone who enters it or is reborn in it has the perfect conditions to gain enlightenment.
będzie miał najlepsze możliwe warunki do osiągnięcia oświecenia. To brzmi nieco enigmatycznie i tajemniczo, ale jestem pewien, że będziecie mieli wyobrażenie o tym, co to może znaczyć na końcu tego wykładu.
It might sound a bit enigmatic, but I'm sure that you might have some idea what it might mean at the end of the talk.
On powiedział, jeśli ludzie tylko będą przywoływali moje imię, będą je wypowiadali, będą szczerze chcieli się odrodzić w takiej krainie, w której oświecenie jest możliwe,
Said that if only people bring to mind my name and they will truly want to be reborn in this land, then I want to create this land that enables
to ja chcę stworzyć taką krainę, w której oni będą mogli się odrodzić i, i doznają tego oświecenia. To jest oczywiście tylko mit, to jest symbol.
it. It is, of course, only a myth, a symbol that points to something higher,
On wskazuje na coś, co jest wyższe niż on sam, na jakieś treści, których my nie rozumiemy.
some content that we can't directly understand.
Niemniej jest bardzo znaczący. Jak tutaj przyszedłem pierwszy raz, dziesięć lat temu,
When I came here for the first time ten years ago,
to w styczniu dwa tysiące dziesiątego roku z inżynierem Janikowskim, który gdzieś tu siedzi, tego samego dnia <laughs> przyszliśmy, to
January two thousand ten, with Wojtek Jankowski came here on the same day.
byłem w takim stanie, ja pracowałem wtedy w T V N-ie, miałem dosyć nerwową pracę, większość z Was zna tą historię, jak, jak to było ze mną.
Then I worked in television. My work was very stressful, tense.
Nie byłem zbyt szczęśliwy wtedy.
I wasn't really a happy person.
Jacyś bandyci mnie ścigali, z kobietami miałem różne perypetie.
Some bad guys were following me.
No generalnie przyszedłem taki.
I had issues with women.
Szukałem sobie gdzieś jakiejś otuchy, jakiegoś porządku, yy,
I was looking for relief,
nie wiem, taki, tak, takiego wytchnienia od tej egzystencji takiej codziennej.
order,
I jak tutaj przyszedłem, bardzo sceptycznie nastawiony do tego, co mnie tu spotka, centrum buddyjskie, czy oni będą coś ode mnie chcieli, czy ktoś mnie tu będzie nawracał, to ja poczułem yy, jakąś taką, nie wiem, zainteresowanie mną i życzliwość.
relief. And when I came here, being very skeptical about Buddhist center, what they want to do something with me. But I felt genuine interest in me and kindness, and something else that I couldn't describe, this quality, what was it?
I jeszcze coś tam było takiego niewypowiedzianego w ludziach, którzy mnie tu przywitali. A była to Sasirika, taka kobieta, która tu kiedyś nauczała, i Nitya Bandhu.
It was Nityabandhu, Cecilia that welcomed me here.
Ja nie wiedziałem, co to jest, nie potrafiłem nazwać tej cechy, nie potrafiłem w ogóle zrozumieć, co się stało.
I couldn't name this quality.
Ale stało się tyle, że ja tu wszedłem, poddałem się medytacji, której wtedy uczono, bodajże uważności oddychania, i poczułem się spokojnie.
I couldn't understand what happened. But I entered, I meditated, mindfulness of breathing, and I felt peacefully for the first time in one hundred twenty years.
Pierwszy raz od stu dwudziestu lat. Ja nie, nie, nie pamiętałem, kiedy się tak czułem wcześniej.
I can't remember when I felt so well before.
I zastanawiałem się nad tym, co, to, co też to za cecha potem, która mi tak zaimponowała w tych ludziach.
And I was wondering what kind of quality
Nie potrafiłem tego ująć. Do tych dwóch rzeczy, tego mitu i do tej cechy wrócę później.
uh, made that impression on me. And I will bring back to this quality later,
Bo myślę, że ona jest głęboko związana z mitem Amitabhy.
because I think it's deeply associated with the Amitabha myth.
Tak jak powiedziałem, ten czerwony Budda, który tutaj e, e,
The red Buddha that you can
stoi, czy medytuje,
see here meditating
symbolizuje coś w rodzaju takiej
symbolizes something like
miłosnej atrakcyjności, coś w rodzaju takiego tego, co nas zachwyca w pięknu, tego, co nas zachwyca w innych ludziach, tego, co powoduje, że nasze serce się otwiera.
loving attraction, something that makes us amazed about people, something that opens our heart.
I on jest czerwony właśnie dlatego, że czerwień to kolor pasji.
And he's red because red is the color of passion.
Czerwonego używa się, żeby zwabić byka, który symbolizuje właśnie pasję.
You use red to lure bull, who symbolizes passion.
Czerwonego używa się, żeby uwieść.
You use it to seduce.
To jest Budda, którego kierunkiem na mandali pięciu Buddów, dla tych z was, którzy słyszeli te poprzednie wykłady, to jest jasne, jest zachód.
It is a Buddha whose direction on the mandala of five Buddhas is the west.
I co ciekawe, słońce o zachodzie wygląda pięknie i to jest właściwie jedyny moment w trakcie dnia, może czasem w trakcie wschodu, kiedy możesz patrzeć prosto w słońce.
Sun in the sunset looks beautifully, and this is the only time during the day when you can look directly at the sun and it does not blind you.
Kiedy możesz patrzeć mu prosto w oczy i ono nie razi i nie parzy. Ono po prostu jest takie łagodnie piękne.
It is softly beautiful.
Co wiąże się też z tym, że elementem tego Buddy jest ogień.
And it is associated with the fact that the element of this Buddha is fire, which symbolizes burning out the dirtiness and making space.
A ogień symbolizuje wypalanie nieczystości i dzięki temu tworzenie przestrzeni. I ta przestrzeń to jest to, co, o czym, o czym ja chcę mówić w trakcie tego wykładu, do tego zaraz dojdziemy.
And space is a thing I want to speak about during this lecture.
Mądrością tego Buddy jest widzieć wyjątkowość we wszystkim i w każdym.
A wisdom of this Buddha is to see uniqueness in every person.
I stąd ta moja medytacja dzisiejsza.
And this is why we had this particular meditation.
Każdy z nas na swój sposób przeżywa świat.
Each of us experiences world in its own particular way.
Każdy z nas na swój sposób jest wyjątkowy, ale też każdy z nas doznaje w taki bardzo podobny sposób.
Each of us is unique and experiences in some similar way.
Nie? Jednocześnie jesteśmy w jakiś sposób połączeni doznaniem cierpienia, radości, smutku, wszystkich doznań właściwie.
We are somehow connected by experiences, happiness, suffering, and all sensations.
Nie? A z drugiej każdy z nas ma jakiś taki indywidualny, wyjątkowy rys, który stanowi o tym, kim on jest.
But simultaneously, each of us has a unique quality that defines us
W przestrzeni, czasie i poza nim tak naprawdę.
in space, time, and beyond.
I ten Buddha symbolizuje taką jakość, yy, która pozwala nam dostrzegać wyjątkowość w drugim człowieku.
This Buddha symbolizes quality that helps us to see uniqueness in a different person.
Jak o tym myślałem, przyszło mi do głowy, że może znacie takich ludzi, yy, którzy jak się z nimi przebywa, czy z nimi rozmawia, to oni mają taką cechę, że ci się wydaje, że, coś, że, oni, że oni ci uważają za wspaniałego przyjaciela, nie?
I thought that maybe you know those people that when you are with them, they have this quality that you feel being perceived as a special person.
Że czujesz się przy nich dobrze i wyjątkowo, a potem nagle zauważasz, że inni ludzie też się tak przy nich czują.
And then you will recognize that other people also feel that way in their presence.
Nie wiem, czy, czy, czy jesteście w stanie pomyśleć o kimś takim, ale wydaje mi się, że ludzie, którzy mają tę cechę, ja takich ludzi znam, yy, to właśnie potrafią słuchać, potrafią dostrzec wyjątkowość, są zainteresowani drugim, nie?
I think that people who have that quality are good listeners, can see something special about you, are truly interested in them.
Z tego to wynika. Okej, to tyle tytułem wstępu i mitologii. Teraz chcę przejść do tego, co najważniejsze dla mnie w tym wykładzie.
So that's it about the beginning, introduction, and now to get to the point.
Mianowicie, że Amitabha jest Buddą medytującym. Amitabha siedzi w takiej ponadczasowej pozycji.
Amitabha is a meditating Buddha. He sits in a timeless position.
Vessantara, który napisał książkę o różnych Buddach, wymienia w rozdziale o Amitabhie właśnie tę jego cechę i mówi, symbole innych religii, na przykład chrześcijańskiej, mają w sobie, zawierają w sobie cierpienie.
Vessantara, who wrote a book about Buddhas, he mentions this quality. Symbols of other religions contain the element of suffering, but this particular Buddha and this meditating posture is filled with peacefulness.
My też tutaj w buddyzmie dużo mówimy o cierpieniu. Ale ten konkretny Buddha i ta pozycja medytacyjna zawiera w sobie spokój. On jest atrakcyjny, ponieważ nie przywołuje na myśl cierpienia, nie przywołuje na myśl wszystkiego tego, od czego chcemy uciec w życiu, tylko wręcz przeciwnie.
It doesn't bring to mind suffering and think things we want to run away from in life, but rather harmony,
Harmonię, ciszę,
quiet,
spokój,
peacefulness, acceptance, and love.
akceptację, miłość. Ten Buddha trzyma ręce w takiej mudrze medytacyjnej.
He holds his hands in a meditative, meditative mudra.
Ta mudra symbolizuje zjednoczenie przeciwieństw,
It symbolizes the unification of the contraries, opposites,
opozycji, aktywności i wrażliwości.
activity and sensitivity.
To znaczy takiego podejścia do siebie, do drugiego, które jednocześnie pozwala wyjść naprzeciw drugiemu człowiekowi
This kind of approach towards yourself and the other, which helps you to go towards the other person and to be sensitive towards it, towards him.
i być wobec niego wrażliwym. Ta mudra również symbolizuje trzymanie pustki.
This mudra also represents holding of emptiness.
Ten kształt w jego dłoniach to jest kształt takiego, powiedzmy, nazwijmy to jaja, w którym właśnie nie ma nic.
This shape in his hands is like an egg That's empty, that contains emptiness.
On trzyma pustkę. I wracając do mitu Dharmakary, który zobowiązał się osiągnąć oświecenie po to, do, dopiero wówczas, gdy stworzy taką czystą krainę, to ta mudra, którą trzyma ten Budda, oznacza właśnie to.
And going back to the myth of Dharmakara that made a vow to attain enlightenment, this mudra,
Ona oznacza, że z tej pustki, z tej, z tej odwagi siedzenia z własnym doświadczeniem, czyli tego, czego być może udało wam się dotknąć dzisiaj rano w medytacji,
this vow means that if you dare to sit with your experience, with your emptiness,
wynika całe nasze życie.
our entire life results.
Bardziej elokwentnie ode mnie ujął to taki jeden z naszych nauczycieli w Anglii, Satyaraja, część z was miała przyjemność, który powiedział, że jeśli masz odwagę siedzieć ze sobą w ciszy, ze znudzeniem, z lękiem, z niepokojem
One of our teachers put it more eloquently than I, Satyaraja. And he said that if you dare to sit with yourself in silence, with boredom, anxiety,
i objąć to życzliwością,
and embrace it with kindness,
to wszystko inne w twoim życiu wyniknie z tej ciszy.
then everything else in your life will result from this silence.
Per analogia, jeśli nie masz odwagi siedzieć w ciszy,
Per analogia, if you can't, if you don't have courage to sit with all those qualities, boredom, anxiety, again, everything in your life will result with lack of this courage.
ze znudzeniem, lękiem, niepokojem, to wszystko inne w życiu też wyniknie z braku tej odwagi, z tej ucieczki przed sobą. I to, co mówi nam ten Budda, to, że my tworzymy swój własny świat.
And so what this Buddha communicates is that we create our own world
My poprzez to, co my myślimy, poprzez to, jak myślimy, poprzez to, jakich wyborów dokonujemy,
through what we think and how we think, the choices we make, what we do,
co czynimy, tworzymy swój własny świat.
we create our own world.
Teraz mit Dharmakary, czy Amitabhy mówi o tym, że, że, że Dharmakara z tej medytacji życzliwości stworzył krainę, w której inni ludzie mogą osiągnąć oświecenie.
The myth of Dharmakara or Amitabha says that Dharmakara, out of this meditation of kindness, create a land in which other people can attain enlightenment.
I w ten sposób stał się Buddą.
And that's how he became Buddha.
A mógł wybrać, że zostanie Donaldem Trumpem albo jakimś innym. Mógł wybrać, że
And he could choose to become Donald Trump or someone else, like dominating the world.
zdominuje świat. I w pewnym sensie, ja to używam ekstremalnych porównań, my mamy ten sam wybór. To znaczy my tworzymy swój własny świat.
And in the same way, in a similar way, we have a similar choice.
I co ciekawe, mamy ten wybór w każdej chwili.
And interestingly, we have it in any particular moment, even now.
Nawet teraz. Możemy się odnieść do tego, co słyszymy, co widzimy z życzliwością albo ze sceptycyzmem,
We can refer to what we hear and see with kindness or with skepticism,
krytycyzmem.
criticism.
I teraz wybierając ciszę, spokój, życzliwość,
Now, choosing silence, kindness, peacefulness, using this kind of answer to the stimuli that approach us, we create a world full of kindness and peacefulness.
wybierając taką odpowiedź wobec świata, wobec ludzi, wobec bodźców, które do nas docierają, tworzymy świat pełen życzliwości, spokoju. Biorąc odpowiedzialność za siebie, za swoje stany emocjonalne,
When we take responsibility for ourselves and our emotional states, when we learn to forgive to other beings.
ucząc się wybaczać drugiemu człowiekowi, Ucząc się świadomie praktykować życzliwość,
And we learn to mindfully practice kindness.
tworzymy świat pełen życzliwości.
We create a world full of kindness.
Z tej ciszy spędzonej ze sobą, z tej decyzji podjętej wewnątrz,
Out of this silence spent with yourself and out of this, this decision made inside,
z tej akceptacji wynikającej wo- wobec bólu egzystencji,
and out of this acceptance resulting from the suffering of existence,
wynika akceptacja i zrozumienie wobec bólu egzystencji innych ludzi.
results in acceptance of kindness towards the suffering of other people.
Możemy też wybrać ucieczkę.
We can also choose run away, not sitting with ourselves,
Możemy nie wybrać nie siedzieć ze sobą. Możemy wybrać nie czuć, co tak naprawdę odczuwamy.
not feeling what we truly feel.
Możemy wybrać obwiniać innych ludzi za to, jak się czujemy.
We can choose blaming others for what we feel.
Możemy szukać winnych naokoło.
We can look for guilty people around.
Możemy uciekać przed sobą w nałogi,
We can run away into addictions, into other people.
w innych ludzi. Szukać mamy i taty całe życie.
To look for mom and dad for our entire life.
I to też tworzy nasz świat.
And this also shapes our world.
Więc ten Buddha tak naprawdę przypomina o tym, że stworzenia takiej przestrzeni, w której mamy dostęp do własnego, do własnych emocji, do jakiejś prawdy o nas samych
So this Buddha reminds us that creating this kind of space when we have access to our emotions and the truth about ourselves,
i takiej jakiejś matczynej akceptacji wobec wszystkiego tego, co doświadczamy,
and this kind of maternal acceptance towards everything we experience,
tworzy się percepcja,
we create perception
przy pomocy której my widzimy te cechy w innych ludziach i, i, i w rzeczywistości dookoła nas.
with which we can see those qualities in other people and the reality around us.
Kiedy dostrzeżemy piękno w sobie,
When we see the beauty in ourselves,
bo zadamy sobie ten trud, żeby je dostrzec,
and we make an effort to see,
to dostrzeżemy piękno w innych ludziach.
and we see the beauty in other people.
Kiedy dostrzeżemy piękno w innych ludziach, w naturze, w zjawiskach,
When we see the beauty in others, nature, phenomena,
to też będzie taka perfuma dla naszych umysłów.
it will also be a perfume for our senses.
Pierwsze słowa w takiej książce, która jest zbiorem cytatów z
The first words in the book that's a collection of quotes from Buddha is,
Buddy, są takie, że percepcja jest poprzedzona przez umysł i tworzona przez umysł.
perception is preceded by mind, created by mind, guided by mind.
Jest prowadzona przez umysł. A to znaczy, że jeżeli dbamy o to, żeby jakość naszego umysłu była dobra, o życzliwość w sercu, to postrzegamy świat życzliwie.
And this means that if we care for the quality of our mind to be good, then we The world in a kind way.
Jeśli wybieramy obwiniać,
If we choose to blame, then we see guilty all around.
to wszędzie widzimy winnych. Teraz to, co mnie przyciągnęło i uwiodło w ludziach tutaj, w Sangaloce,
And now what brought me here and seduced me here
kiedy wszedłem,
when I entered this place
to była właśnie ta życzliwość, ta cisza.
was this kindness, this silence,
Jakaś taka jakość w ich...
this quality
Um, jak to się mówi, jak ktoś przyjmuje gości, to jest...
Gościnność.
Tak, gościnności. Jakość w ich gościnności. Ja nie mogę, ja nie mogłem tego nazwać,
in their welcoming stance,
ale ta ich postawa, ta ich serdeczność, ta ich taka jakaś piękna cisza wynikała z tego, że ci ludzie dużo, długo przede mną wybrali właśnie to, o czym mówiłem.
this kindness, this beautiful kind of silence came out probably
Wybrali być w tej ciszy z całą niewygodą znudzenia, lęku, z całą niewygodą egzystencji.
out of that because that long time ago they decided to be in this silence with all these inconveniences of existence.
Wybrali wziąć za nią odpowiedzialność i wybrali być życzliwi.
They made a choice to take responsibility for it and be kind.
To, że oni się do mnie uśmiechnęli, zapytali, jak mam na imię i dlaczego tu przyszedłem, było świadomym wyborem.
Because they smiled to me when I entered, was their mindful choice.
To było jakimś aktem życzliwości. To nie było jakaś ich taka inherentna cecha osobowości.
It wasn't their built-in quality.
Więc ta postawa wynikała z treningu duchowego. Wynikała z tego, że oni sobie zadawali trud takiej medytacji, jaką dzisiaj odbyliśmy.
This quality came out of the spiritual training,
Z tego, że po prostu świadomie chcą tworzyć taki świat.
out of their mindful decision that they want to create a world like this.
No i zarówno ja, jak i inżynier Janikowski siedzimy tu dziesięć lat później
And now, me as well as engineer Janikowski sit here believing in a deep sense of creating a world like this
i wierząc w sens tworzenia takiego świata. I w pewnym sensie wybierając, starając się wbrew całej niedoskonałości naszych umysłów, ci, co mnie znają, wiedzą, że mam mnóstwo niedoskonałości, <laughs> wszyscy tu mamy.
and choosing, despite the imperfection of our minds,
My wciąż wybieramy iść wbrew temu i wybieramy, staramy się przynajmniej wybrać tą życzliwość.
we still decide to go and choose kindness.
I w ten sposób tworzymy czystą krainę.
And that's how we create a pure land.
W ten sposób tworzymy miejsce, w którym ludziom jest łatwiej rozwijać te cechy.
That's how we create a space where people find it more easy to develop those qualities.
Ta przestrzeń między nami dzisiaj, jeżeli ktokolwiek czuje życzliwość teraz, wynika właśnie z tych wyborów, które wszyscy tutaj podjęliśmy.
The space among us, if anyone feels kindness here, arises from the choices we have made here, starting with the decision to come here this morning.
Zaczynając od tego, że zdecydowaliśmy się tu przyjść dzisiaj rano. Ja muszę powiedzieć, że jestem niezwykle szczęśliwy, bo jestem otoczony przyjaciółmi.
I have to say I'm really happy.
Jest tu mój kuzyn, z którym od, dorastałem i znam go od zera właściwie.
I'm surrounded with friends. Here's my cousin that I grew up with, and I knew him from the zero point.
To jest kumpel z liceum, którego się tu nie spodziewałem. I nagle przyszedł.
He's my friend from the high school.
I w ten sposób to jakoś rośnie. Ja się mogę podzielić tym, w co wierzę.
And somehow how it grows, and I can share That I believe.
I wydaje mi się, że każdy z nas, wybierając życzliwość, po prostu przyciągnie do siebie życzliwość.
And I think that each of us, by choosing happiness, can attract happiness and kindness.
Nie? Że w ten sposób tworzymy tą czystą krainę.
That's how we create this pure land.
Jest tu Nityabandhu, który to wszystko rozpoczął z Shantaką właściwie.
There's Nityabandhu that started all of it with Shantaka.
Są pierwsi ordynowani, którzy za nimi poszli i tak dalej, i tak dalej. To wszystko pokazuje, że piętnaście lat temu Triratny w Polsce nie było, a teraz tu siedzimy i rozmawiamy o życzliwości w towarzystwie męskim.
There are first ordained people that followed them. You can imagine that fifteen years ago there was no Triratna here in Poland.
Dla mnie to jest piękne i
And now we sit here and talk about kindness.
wydaje mi się, że wynika właśnie z tych cech, które symbolizuje Amitabha.
And I think that it all arises from the qualities that Amitabha represents.
Okej. To tyle, jeśli chodzi o wykład. Mam teraz taką prośbę.
Alright, so that's it about the talk. And now I have a request.
Fifteen.
Jest nas piętnastu.
There's fifteen of us.
trzy razy cztery, trzy razy pięć, tak?
Three thousand.
Zrobimy sobie trzy grupy po pięć osób.
We have three groups of five.
I tak, jedna grupa zostanie tutaj, druga grupa pójdzie sobie tam, a trzecia się rozmości na pięterku.
One group stays here, the other one goes there, and the third goes up there.
I mam prośbę, żeby ordynowani nie byli w tej samej grupie, żeby się rozdzielili,
And I would kindly ask the ordained people not to stay in one group.
żeby panowie z teamu też się podzielili.
Mm-hmm.
It's an English speaker.
Będziemy mieli jedną grupę anglojęzyczną oczywiście, także kto ma ochotę, to, to
We have one English speakers.
Two
zapraszamy. I e, tematem rozmowy w grupie będzie, będą takie trzy pytania, na które chciałbym, żebyście odpowiedzieli i o nich podyskutowali.
Mm-hmm. And the topic of our conversation in the group will be three questions that I want you to try to answer and discuss.
I też bardzo proszę, żebyście pamiętali o tym, że jak w grupie będzie ktoś nieśmiały, stwórzcie mu przestrzeń, żeby się wypowiedział.
And I want you to remember if there is someone shy in a group, make him space to say something.
Zapytajcie. Bo niektórzy są ekstrawertyczni, inni z natury cisi. Uważajcie na siebie nawzajem. Więc pierwsze pytanie.
The first question:
Jak często i w, jakim, w jakich konkretnie okolicznościach
how often and in what particular circumstances it happens to you to slow down, listen, and perceive beauty?
zdarza ci się zwolnić, słuchać i dostrzegać piękno? To znaczy, kiedy w życiu, co robisz takiego w życiu, żeby świadomie wejść w kontakt z pięknością, z pięknem?
What do you do in your life to intentionally go into contact with beauty?
To oczywiście może być medytacja, ale może być na przykład, byliśmy wczoraj z Dominikiem na pięknym filmie w kinie, to był dla mnie tak, to jest dla mnie jedna z metod.
It can be meditation, it can be something else, like yesterday I went with Dominic to a good movie,
Nie? Nie wiem, pójście do lasu, jeżdżenie na motocyklu. Wszystko to, co pomaga wejść w kontakt z zachwytem, zwolnić, dostrzec piękno.
walk in the forest, going for a walk, anything that works for you to see the beauty.
Zastanówcie się, co to jest i podzielcie się z innymi.
Think what it is for you and share it with others.
Drugie pytanie, jeśli uciekasz przed sobą,
The second question, if you run away from yourself,
jeśli uciekasz przed dyskomfortem egzystencji, lękiem i tak dalej, to w co uciekasz?
if you run away from the discomfort of existence, anxiety, and so on, then Into what you run away?
I trzecie pytanie.
And the third question, can you do
Co możesz zrobić, żeby zamiast uciekać,
to, instead of running away,
zwolnić, pobyć ze sobą i się zachwycić?
slow down, be with yourself, and zachwycić się?
Myślę po polsku, jak jest zachwycić?
Amazed.
Be amazed.
And be amazed.
A, no. Okej, czyli tak, podzielimy się na tę grupę. Trzy pytania. Jak często, w jakich konkretnych okolicznościach zdarza Ci się zwolnić i zachwycić?
So three questions. How often, in what circumstances you slow down and are amazed?
Jeśli uciekasz, to w co?
If you run away, then into what?
I co możesz zrobić, żeby zamiast uciekać, być ze sobą?
And what can you do to, instead of running away,